Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak zwijać gazetę, żeby powstawały białe rurki. Będziemy potrzebować klej, nożyczki oraz gazetę. Biorę gazetę, ucinam sobie w tym miejscu, ucinam tą część, gdzie gazeta jest złożona, tylko taki malutki kawałek, oraz drugą część, tą bardziej taką poszarpaną. Oczywiście, jeżeli Wasza gazeta nie ma takich końców, to nie musicie ucinać. Biorę sobie pierwszy kawałek i mamy coś takiego. Tu idzie nam biały pasek i z drugiej strony jest to samo. Więc tym białym paskiem do góry biorę mój patyczek do szaszłyków i zaczynam zwijać. Nakładam klej na koniec. I tak mamy białą rurkę.